Po Loki. Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami. Ulubieńców nie nagrywałam aż 4 miesiące i przez ten czas naprawdę wyselekcjonowałam takie totalne hity, produkty, które sprawdziły mi się w 100%. Niektóre z nich zdążyłam zużyć i wygrzebałam z denka. Tak, to jest to denko, o którym wspominam już od dłuższego czasu, które rośnie w siłę pod moją toaletką, a ja zbieram siły na nagranie tego denka. Także tutaj mam totalne hity z każdej kategorii, zarówno pielęgnacyjnej, makijażowej, też są dwa produkty niekosmetyczne i niestety dwa buble. Normalnie nie lubię tej kategorii, rzadko kiedy coś nazywam bublem, bo to, że mi się nie sprawdziło, nie znaczy, że Wam się nie sprawdzi, ale tutaj naprawdę już nie rokuję pozytywnego zakończenia. Mimo że jeden z tych produktów jest często polecany w blogosferze, więc ciekawa jestem, po której stronie barykady Wy jesteście. Dajcie znać w komentarzu. Tak samo czekam na Waszych ulubieńców. Może część z moich ulubieńców już jest Waszymi ulubieńcami. Jeżeli filmik będzie ciekawy, miło spędzicie czas i będzie pomocny, to koniecznie zostawcie kciuka do góry. Też zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, żebyście stali się częścią mojej cudownej społeczności. I już zaczynamy. I zacznę od ulubieńców niekosmetycznych i na pierwszy ogień idą taśmy do kinesiotapingu. To są nowe taśmy, wcześniejsze z Kinesitex Gold wykończyłam w ilości 2 rolek i przerzuciłam się na taśmy stworzone przez twórczynię face modelingu, czyli Anetę Hregorowicz-Gorlo. Kupiłam je samodzielnie, to nie jest sponsorowane. Tak wygląda taśma. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to mogliście mnie widzieć oklejoną właśnie tym wzorem. To jest wzór safari. I uważam, że te taśmy są zdecydowanie lepsze niż te poprzednie, które miałam, ze względu na ich trwałość. To może być zresztą na minus dla niektórych, bo ten klej naprawdę jest mocny. U mnie to jest na plus, bo ja bez problemu po nałożeniu pielęgnacji, jak odczekam, aż się wszystko wchłonie, naklejam taśmy i nie widzę, żeby one mi gdzieś tam zjeżdżały, czy się rolowały, czy się odklejały. Przyklejam je i wiem, że te taśmy działają, pracują. Natomiast przy tych poprzednich bywało tak, że potrafiły mi się odklejać miejscami, czy takie farfocle też wychodziły z tych taśm. Natomiast tu nic takiego nie ma miejsca, taśmy naprawdę są wysokiej jakości. Kolejny ulubieniec niekosmetyczny jest to urządzenie do mycia pędzli, które Wam ostatnio pokazywałam w haulu kosmetycznym. To jest takie urządzonko na baterię, do którego instalujemy wybraną nakładkę silikonową. Do tej nakładki wkładamy odpowiedni rozmiar pędzla, a następnie przy takich ruchach rotacyjnych myjemy ten pędzel, a następnie osuszamy od razu. Dlatego w tym momencie częściej myję pędzle, a przynajmniej te, których używam nagminnie, codziennie, czyli do pudru, do bronzera, różu, rozświetlacza, myję je znacznie częściej, bo automatycznie mam suche i jakoś tam specjalnie się nie napracuję. Oczywiście nie jest to produkt, który wszyscy muszą mieć, natomiast zdecydowanie to wpłynęło na poprawę jakości mojego życia, no i też na higienę Bo mając czyste pędzle, automatycznie to się przekłada na mniej bakterii na naszej skórze. I już przechodząc do pielęgnacji, zaczniemy od pielęgnacji włosów wyjątkowo. I tutaj mam produkt, o którym wielokrotnie wspominałam, ale nigdy w ulubieńcach. Nie wiem, jak to się stało, pewnie sama zapomniałam. Natomiast po zużyciu widać, jak bardzo lubię ten produkt. To jest odżywka bez spłukiwania z marki Ouai. To jest produkt, który za każdym razem na moich naprawdę problematycznych włosach daje mi good hair day. Włosy są nawilżone, są miękkie, dociążone, ale nie obciążone, pachnące, wręcz gdzieś tam ten taki skręt, który naturalnie mam, jest podkreślony, te od spodu, te na górze jakoś nie chcą się kręcić. Pewnie gdybym o nie dbała jako kręcone włosy, no to pewnie by dało się to ogarnąć, ale na razie chcę je wyprowadzić na prostą, jeżeli chodzi o moje problemy ze skórą głowy, a potem będę coś tam z nimi robiła. Także to jest naprawdę cudowna odżywka z równowagą pH, chociaż może mamy tutaj przewagę jednak mimo wszystko emolientów i to właśnie te emolienty dają to poczucie nawilżenia. Mamy mnóstwo emolientów, są ekstrakty roślinne, także mamy humektanty, jak chociażby witamina E czy kwas hialuronowy, też mamy aminokwasy, proteiny. Jeżeli chodzi o skład, jest bardzo bogaty i tak jak mówię, cudownie nawilża, ale nie obciąża. Grunt, żeby używać tego produktu na wilgotne włosy i ja używam go zamiast odżywki. No i teraz pielęgnacja twarzy i standardowo w kolejności rutyny pielęgnacyjnej zacznę od oczyszczania twarzy. Mam tutaj dwa świetne produkty i one zarówno mogą spełniać funkcję demakijażu, czyli tego takiego pierwszego etapu oczyszczania twarzy, jak i samodzielnego oczyszczania twarzy, ze względu na to, że świetnie emulgują i nie zostawiają żadnej lepkiej, tłustej warstwy. Naprawdę ta buzia jest zawsze bardzo dobrze oczyszczona, ale przy tym nawilżona, miękka, wygładzona. Cudo, naprawdę cudo. I pierwszym z tych produktów jest produkt marki Solverx. To jest krem micelarny do demakijażu z takiej serii do cery wrażliwej. Oni mają różne serie, zarówno do cery trądzikowej, dojrzałej, jest też stricte do trądziku różowatego, no i też jest właśnie ta seria do cery wrażliwej, 100 ml, 96% składników pochodzenia naturalnego. To jest produkt do demakijażu i do mycia twarzy o konsystencji faktycznie takiego lekkiego kremu. Świetnie zmywa zarówno makijaż oczu, jak i twarzy, nie piecze w oczy, oczy nie zachodzą mgłą, świetnie się zmywa i tak jak mówię, zostawia buzię naprawdę oczyszczoną. Można na przykład dwukrotnie użyć tego produktu i wtedy już nic więcej nie będzie Wam do szczęścia potrzebne, a można po prostu go używać do tego pierwszego etapu oczyszczania twarzy, czyli do demakijażu. I u mnie właśnie taką funkcję spełnia. Ktoś porównał ten produkt do masełka emolientacyjnego z Bandi, które też uwielbiam.
Tylko to jest tańsze i uważam, że konsystencja tego jest nawet przystępniejsza, jest to bardziej też higieniczna forma. Mamy tutaj pompeczkę i tak naprawdę niewiele tego produktu trzeba do demakijażu. Jedna pompeczka wystarczy w zupełności. Kolejny świetny produkt do demakijażu i też tutaj nie odczuwam jakoś specjalnie potrzeby używania jeszcze innego produktu do mycia twarzy. To jest marka Faceboom, też polecałam Wam ten produkt w przeglądzie nowości Rossmann. W tym momencie mam nadzieję, że w dalszym ciągu jest w promocji w Rossmannie za 17 zł i to jest produkt, który mam tutaj najkrócej, natomiast jest to olejek do demakijażu, więc też tutaj nie trzeba jakichś wielkich testów na to, żeby zobaczyć, że działa i działa dobrze. Skład jest bardzo prosty z jednej strony, ale nieprzypadkowy. Mamy tutaj olej ze słodkich migdałów, skwalan, skwalen. One wszystkie będą się bardzo dobrze łączyły z sobą naszej skóry, a więc też oczyszczały pory, wymiatały ewentualne zaskórniki. Jest też witamina C, która w dłuższej perspektywie może rozjaśniać ewentualne przebarwienia i wyrównywać kolory cery, też witamina E jako antyoksydant, także naprawdę prosty, naturalny, ale dobry skład, a przy tym konsystencja jest taka mega lekka, jedwabista, świetnie zmywa zarówno makijaż oczu, nie piecze w oczy, oczy nie zachodzą mgłą, jak i całej twarzy. No i też dobrze się zmywa dzięki emulgatorowi, pod wpływem wody zamienia się w taką mleczną emulsję, zmywamy bezproblemowo i tyle. Można użyć oczywiście i ja ogólnie zalecam wieczorem używać jeszcze czy pianki, czy żelu do mycia twarzy, żeby mieć pewność, że zmyliśmy z twarzy zarówno makijaż, zanieczyszczenia, jak i też filtry, które powinniśmy nosić na co dzień. Natomiast po użyciu tego produktu, jeżeli byście chcieli na przykład używać go rano, nie będziecie odczuwać potrzeby umycia dodatkowo twarzy. Po myciu twarzy czas na tonizację i mam tutaj totalny hit, który wykończyłam już, zdążyłam zużyć do cna i już za nim tęsknię. To jest koreańska marka Trimay, która w tej konkretnej serii bazuje na peptydach, na ogromnej ilości peptydów. W samym toniku mamy ich aż 17 i to są wszystkie możliwe rodzaje peptydów, zarówno transportujące sygnałowe, jak i neuropeptydy, które będą delikatnie nam wygładzały zmarszczki. Poza tym mamy zamiast wody taką bazę, ekstrakt z zielonego kawioru, który jest bogaty w witaminy, minerały, cudownie odżywia skórę. Poza tym ekstrakt z ostryg. Też mamy tutaj kwas laktabionowy, który jest kwasem pH, więc delikatnie będzie wygładzał naszą skórę i rozjaśniał z przebarwień, też nawilżał. On jest tak bogaty, że to jest wręcz spełnienie moich tonikowych marzeń, bo zarówno ma i działanie przeciwzmarszczkowe, czuć po prostu to takie napięcie skóry, ujędrnienie, do tego nawilżenie, wygładzenie, rozjaśnienie cery i wręcz bym powiedziała, że to jest taki produkt 3 w 1, zarówno tonik, esencja, jak i serum w jednym. Po tonizacji czas na najbardziej skoncentrowany kosmetyk, czyli serum do twarzy i o tym serum już też wielokrotnie Wam wspominałam, ale też nigdy nie znalazło się w ulubieńcach, a to już jest druga buteleczka i akurat ta jest w większej pojemności, którą zdążyłam zużyć.
i po której zawsze widzę świetne efekty takiego napięcia skóry, ujędrnienia, uelastycznienia. Cudo. Tutaj po prostu te efekty są widoczne gołym okiem, co często ciężko jest odnotować przy okazji peptydów, bo to jest serum peptydowe, ale to nie znaczy, że one nie działają. Natomiast w tym przypadku, przy tym produkcie widać te efekty. Jest to serum z marki Nayo, z marki kanadyjskiej i to już jest ich kultowy produkt, serum z trójpeptydem miedziowym. Tutaj łącznie mamy 5 różnych trójpeptydów, czyli mamy kompleks peptydowy, w tym trójpeptyd miedziowy. Sam peptyd miedziowy ma świetne właściwości regeneracyjne, przyspiesza gojenie ran, wpływa na elastyczność, jędrność, miękkość tej skóry, też pomaga głębiej przenikać składnikom aktywnym i też ogólnie pobudza produkcję kolagenu elastyny, a więc jest multitasking, zarówno i działanie przeciwzmarszczkowe, jak i regeneracyjne, takie odżywcze. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy składniki nawilżające i też fermentowane, a więc zachowujące się jak prebiotyki, więc będą dbały o mikrobiom naszej skóry. Także jest to naprawdę świetne serum w formie wodnej, więc nakładałam je bezpośrednio po toniku, a następnie przechodziłam do innych formuł, czyli powiedzmy do serum emulsyjnego albo olejowego, jeżeli akurat na takie miałam ochotę. Kolejny ulubieniec z kategorii serum jest to serum antyoksydacyjne, tak można je nazwać, z marki Lirene, które pokazywałam Wam już w przeglądzie nowości Rossmann. Nie mogłam przejść obojętnie obok tego serum, bo jest to serum takie ultra naprawcze. Poza tym, że antyoksydacyjne, to jeszcze naprawdę ma dosyć taką treściwą konsystencję emulsyjną. Mam zapewnioną ochronę antyoksydacyjną, czyli ochronę przed wolnymi rodnikami. Mamy tutaj naprawdę sporo tych antyoksydantów. Jest resveratrol, który jest bardzo silnym antyoksydantem, kwas ferulowy, witamina C zamknięta w liposomach, a więc zarówno stabilna, nieutleniająca się i też wolno uwalniająca i potrafiąca głębiej wniknąć. Także tutaj wiecie, wszystko co najlepsze. Także mamy witaminę E, czyli witaminę młodości, też antyoksydant. Także jest witamina A w takiej mniej aktywnej formie, czyli retinol palmitate, ale naprawdę jest to bardzo treściwa konsystencja. Odczuwam takie konkretne nawilżenie, odżywienie tej skóry, no a przy tym oczywiście mam antyoksydanty, które powinny stanowić taką podstawę naszej pielęgnacji porannej. I też to serum świetnie współgra z kremem, z filtrem, więc jeżeli szukacie takiego bardziej odżywczego serum antyoksydacyjnego, to to jest strzał w dziesiątkę. Po serum czas na krem i tutaj to też jest mój totalny hit i już do niego tęsknię. Ponownie jest to seria z marki Trimate, tej koreańskiej marki. I w kremie mamy aż 30 peptydów. To po prostu jest niewyobrażalne. Tutaj jest wszystko, naprawdę tutaj jest wszystko. Tutaj jest regeneracja, odżywienie, nawilżenie, takie ukojenie. Mimo że ta konsystencja jest treściwa, to nie jest ciężka, ona wręcz tak otula tą skórę jak taka pierzynka. Ja uwielbiałam używać tego kremu na noc w większej porcji i też rano pod filtr.
Nic mi się nie ważyło, przepięknie wygładzało i nawet bez nałożenia makijażu ta cera po nałożeniu tego kremu momentalnie była taka bardziej satynowa, wygładzona. Ona się nie świeciła nieestetycznie, nie była tłusta, tylko właśnie była taka ukojona. Używałam tego produktu dzień w dzień, dwa razy dziennie i po prostu z przyjemnością to robiłam. 30 peptydów, tak samo zamiast wody mamy ten ekstrakt z zielonego kawioru, ekstrakt z ostryg, mnóstwo innych składników i przeciwzmarszczkowych, i odżywczych, nawilżających. I w tym momencie, podobnie jak tonik, ten krem też się plasuje w tym roku na podium, jeżeli chodzi o kremy do twarzy. Po kremie do twarzy, jeżeli mówimy o pielęgnacji porannej, czas na filtr SPF. Zrobiłam osobny przegląd z najlepszymi lekkimi formułami filtrów, które do tej pory miałam okazję przetestować, a testuję w dalszym ciągu i jest ich też sporo, ale na miano ulubieńca zdecydowanie zasługuje i myślę, że nie tylko mojego ulubieńca, ale też już waszego. Filtr z marki Nivea. To jest filtr, który daje takie, powiedziałabym, satynowo-matowe wykończenie. Przepięknie ujednolica tą cerę. On ma delikatnie taki morelowy kolor, więc też wyrównuje koloryt cery. Przepięknie się rozprowadza, nic się nie roluje, nie bieli, nie szczypie w oczy, przynajmniej w moim przypadku i u większości, gdzieś tak 90 parę procent pisało, że nie szczypie w oczy. Tam może jedna, dwie osoby napisały mi, że szczypie, ale to też kwestia wrażliwości oczu. W moim przypadku nie szczypie, tutaj mamy filtry chemiczne, są to filtry stabilne i świetnie współgra z makijażem, uwielbiam go używać też bez makijażu, jeżeli na przykład planuję wyjść bez makijażu, to używam właśnie tego filtra i w tym momencie tylko i wyłącznie tego, jeżeli chodzi o wyjścia bez makijażu, bo wręcz powiedziałabym, że upiększa tą cerę i we wspomnianym zestawieniu filtrów porównałam go do mojego ulubieńca, horrendalnie drogiego z marki Murad i jak najbardziej podtrzymuję, a wręcz bym powiedziała, że ten ma przewagę nad Murad swoim takim satynowo-matowym wykończeniem, bo Murad mimo wszystko daje taki delikatny glow. Jak mi się skończy, a została mi połowa, pamiętajcie, że ja mam mnóstwo innych filtrów do testowania, to z pewnością kupię w promocji kolejny raz. No i teraz czas na bubel z kategorii właśnie ochrony przeciwsłonecznej. W zasadzie mogłabym więcej wrzucić bubli tutaj, natomiast ten tutaj to już jest tragedia. Jest to filtr z marki Neutrogena. Ja ten filtr zamówiłam przy okazji zamówienia na iHerb, czyli na tej takiej amerykańskiej stronie, gdzie jest mnóstwo suplementów, też są kosmetyki niedostępne w Polsce. Zamówiłam sobie zarówno krem pod oczy z tej serii z retinolem i filtr przeciwsłoneczny SPF 30. Tutaj mamy formę retinolu kapsułkowanego, a więc takiego wolno uwalniającego się i dlatego też możemy śmiało stosować to w ciągu dnia. Mamy też dodatkowo przecież ochronę przeciwsłoneczną, są to filtry chemiczne, no i wszystko powinno być pięknie, ładnie i ochrona, i działanie przeciwzmarszczkowe. Natomiast ten filtr no po prostu nie trzyma się twarzy. Zjeżdża, roluje się, robią się smugi, też strasznie piekł w oczy, więc nie, mimo takiej lekkiej, kremowej konsystencji, która początkowo mi się spodobała, To na dłuższą metę był straszny. I wracając do ulubieńców, ale pozostając jeszcze w kategorii ochrony przeciwsłonecznej, mam tutaj filtr do reaplikacji, czyli filtr w sprayu z marki Garnier i to jest ta seria Ambre Solar, która weszła niedawno do Rossmanna. Ona wcześniej była dostępna chociażby nawet na Lookfantastic, bo sama zamawiałam właśnie na Lookfantastic, natomiast w tym momencie powinna być dostępna w Rossmannach, pewnie nie we wszystkich, ale w aplikacji jak najbardziej jest taka możliwość zamówienia. I to jest mgiełka, która już docelowo jest nastawiona na reaplikację, na makijaż. Nie zostawia żadnej tłustej warstwy, wręcz jest niewyczuwalna na skórze, jakbyśmy po prostu spryskali się jakąś niewidoczną mgiełką. Mamy tutaj odpowiednią ochronę przeciwsłoneczną, czyli SPF 50, UVB, UVA też od długich fal UVA. I ta mgiełka z Garniera w moim odczuciu jest tańszym zamiennikiem tej z La Roche-Posay, którą też bardzo lubię, która jest dedykowana cerom mieszanym, tłustym, ma jakby zapobiegać błyszczeniu, natomiast oba dają takie samo wykończenie. Ta z Garniera jest mniej dusząca, a w zasadzie w ogóle nie jest dusząca, ale zawsze trzeba wstrzymywać oddech, jak pryskamy to z odległości 15-20 cm. No i ma taki delikatny aloesowy zapach. Natomiast ta tutaj jest dosyć dusząca i to jest jej ogromny minus, ale obie działają bardzo dobrze i jeżeli szukacie filtra do reaplikacji, to jedna z tych dwóch jest świetna. Zresztą planuję nagrać też przegląd różnych filtrów do reaplikacji, zwłaszcza filtrów w sprayu. Jestem już w trakcie testów, także oczekujcie. Myślę, że gdzieś tak w połowie czerwca będzie. Już myślałam, że to jest ostatni produkt pielęgnacyjny, ale nie. I w zasadzie aż bym go dołożyła, bo jest to kojące serum do ust z marki Hempking. Potwierdzam to, co już słyszałam u wielu innych osób, chociaż w to nie wierzyłam, że to jest naprawdę mega kojący produkt i robi robotę. Odkąd używam tego produktu, to nie zauważyłam, żeby moje usta były spierzchnięte, żeby były przesuszone. Oczywiście, jeżeli dużo gadam i nie nawilżam w międzyczasie ust, no to gdzieś tam one są delikatnie wysuszone, ale nie są spierzchnięte tak jak bywały przed używaniem tego produktu, gdzie miałam wręcz suche skórki, wtedy mimowolnie je obgryzałam czy oblizywałam usta, no i to jeszcze potęgowało ten proces. Po używaniu tego produktu, zarówno na noc, jak i gdzieś tam powiedzmy w ciągu dnia, ale nie zawsze, nie miałam tego problemu. I to jest aż po prostu zaskakujące, bo nie wierzyłam, że ten produkt będzie tak działał. I jeszcze jeden pielęgnacyjny produkt, tym razem do ciała, który też wygrzebałam z denka. To jest marka Mokosh i ja ten balsam zamówiłam, tak, zastanawiałam się, czy ja go dostałam, czy zamówiłam. Zamówiłam, miałam taki kupon rabatowy, 100-złotowy, który wyjęłam z kalendarza adwentowego. Także zamówiłam specjalistyczny balsam antycelulitowy, wanilia z tymiankiem. Bardzo sceptycznie podchodziłam do tego produktu, no bo myślę sobie, co antycelulitowy, jak on ma działać. Fakt, że celulitu nie mam jako takiego, natomiast ten produkt ma pobudzać krążenie, ma napinać, ujędrniać tą skórę, no i gdzieś tam też zwalczać celulit. I ja faktycznie odnotowałam po nim to działanie takie napinające, ujędrniające. Ta skóra naprawdę wydawała się jakby Grubsza. Był to naprawdę bardzo przyjemny efekt. Ja już byłam w szoku, że naturalny produkt, no bo marka Mokosh są to naturalne produkty, może tak dobrze i skutecznie zadziałać. Także z przyjemnością wrócę do tego produktu i będę się czaiła na jakieś promocje, czy to na Ekocuda, czy jakieś tam inne promocje marki Mokosh. I teraz czas na makijaż. Wszystkie produkty, które zaraz Wam pokażę, poza bublem, mam dzisiaj na twarzy. I warto zaznaczyć, że ten makijaż mam już na sobie 9 godzin. Też go nie poprawiałam, nie pudrowałam, co zresztą widać, delikatnie świeci mi się nos, ale bardzo delikatnie. Także na pierwszy ogień, jeżeli chodzi o ulubieńców makijażowych i myślę, że nikogo to nie zdziwi, idzie podkład Yves Saint Laurent. Jest to oczywiście wyższa półka cenowa. Ja go sama kupiłam w dosyć sporej promocji za około 140 zł na Lookfantastic. Jest to podkład idealny. To jest po prostu druga lepsza skóra w butelce. Jest leciutki, jedwabiście się rozprowadza, jest niemal niewyczuwalny, niewidoczny na skórze, ale ją upiększa. Jest nawilżający, niezastygający, a przy tym naprawdę trwały. Jedyny mankament trwałości to jest u mnie, są zawsze linie uśmiechu, a poza tym w żadne inne zmarszczki nie wchodzi i naprawdę wygląda nieskazitelnie przez długie godziny. Miałam go nawet na evencie, na którym byłam z ramienia Pure Beauty i miałam go na twarzy, myślę, że co najmniej kilkanaście godzin i wyglądał nieskazitelnie, a też go nie poprawiałam. Także jak przy tym wykończeniu, które daję, jego trwałość jest naprawdę zaskakująca, ale nie polecałabym go cerom tłustym ze względu na tą jego taką nawilżającą i niezastygającą formułę. Pozostałym cerom jak najbardziej, ja sama mam cerę mieszaną z przetłuszczającą się strefą T, ale powiedziałabym, że delikatnie przetłuszczającą się. Także cera dojrzała zdecydowanie, sucha, mieszana, normalna, polecam. Kolejny ulubieniec i tutaj też myślę, że znalazłam świętego Grala, jeżeli chodzi o kategorię korektorów, których jak wiecie ostatnio kupiłam ogromne ilości do testów, natomiast ten tutaj wyparł wszystkie. To jest korektor z Narsa. Radiant Creamy Concealer. I faktycznie on ma taką kremową konsystencję, dzięki temu też nie wchodzi jakoś kolosalnie w załamania. Ja oczywiście pudruję tą okolicę pod okiem i po przypudrowaniu nic, mogę się śmiać, a mam naprawdę bardzo rozbudowaną mimikę twarzy i ta ilość załamania, jak się śmieję, jest spora i mimo tego nic nie zostaje, wiecie, żadne pajączki, nic, gładko. Do tego jeszcze kolor jest idealny, ja mam Light 1 Chantilly. Świetnie współgra z różnymi podkładami, oczywiście też z Yves Saint Laurent. Uwielbiam go używać zarówno pod oczy, na powiekę. Jeżeli szukaliście właśnie takiego lżejszego, niewysuszającego, średnio kryjącego i nie wchodzącego w załamanie korektora, To szczerze Wam polecam. No i teraz kategoria, która ma ogromny wpływ na trwałość naszego makijażu, bo chodzi tutaj o puder do twarzy. Ja dopiero niedawno nauczyłam się stosować odpowiednią ilość pudru, bo do tej pory się szczypałam z tą ilością, nie chciałam obciążać swojej cery, natomiast doświadczenie nauczyło mnie, że im więcej pudru, oczywiście wiecie, nie jakieś tam ogromnej ilości, natomiast im więcej pudru, tym gwarancja tego, że ten makijaż naprawdę będzie się trzymał nieskazitelnie. I myślę, że nikogo nie zdziwi pierwszy ulubieniec z tej kategorii, mianowicie nowość od Estée Lauder. To jest puder z serii Double Wear. Ja mam kolor Translucent Soft Glow. Powinien to być transparentny produkt, ale on ma delikatny kolor, aczkolwiek on się jakoś tam znacząco nie wybija na twarzy. Chyba że macie naprawdę alabastrową cerę, to może coś tam będzie widać. No i jest to takie wykończenie soft glow, czyli satynowe. I to naprawdę cudownie zmiękcza tą skórę, wygładza. Na pierwszym miejscu w składzie mamy krzemionkę, która właśnie takie właściwości ma, odbijające światło. To jest niemal efekt Photoshopa. Naprawdę jakbyśmy nałożyli na twarz filtr z Instagrama. Pięknie wygładza. Zresztą możecie sobie zobaczyć film, gdzie używałam tego pudru. Cudo. I jest to produkt, który jeżeli zużyję, to na pewno powielę i postaram się jeszcze dorwać wersję matową tego pudru, bo ona wyszła, aczkolwiek jeszcze jej nie widziałam na Lookfantastic. Z przyjemnością przetestuję i zobaczę, czy jest tak dobra jak ta wersja satynowa. Natomiast chcąc jeszcze mieć gdzieś coś takiego bardziej matującego, zamówiłam sobie z ciekawości polecany przez wiele osób w blogosferze puder z marki Make Up For Ever. Jest to ogólnie marka profesjonalna, kosmetyków profesjonalnych, makijażowych, więc tym bardziej chciałam coś przetestować z tej marki, no i padł właśnie na ten puder. Ja wybrałam sobie go w kolorze 01, najjaśniejszy kolor do bakingu, do bardzo jasnych karnacji, docelowo skoro do bakingu, to też powinien gdzieś tam rozjaśnić tą cerę. Natomiast ja osobiście nie zauważyłam, żeby on jakoś tak mocno ją wybielał, mimo że zdarza mi się czasem używać puszka, który był dostarczony w komplecie, więc wtedy już nakładam taką większą porcję. I nie zauważyłam jakiegoś większego bielenia, ale wiecie, ja jestem ogólnie blada, więc może dlatego. Ten puder nie dość, że matuje na wiele godzin, dzisiaj go mam na strefie T, to jeszcze przepięknie też wygładza tą cerę. Potrafiłam testować na przykład jakiś krem BB, który wyglądał naprawdę bardzo świetliście na skórze i gdzieś tam jakieś nawet nierówności były widoczne i po użyciu tego pudru wszystko jakby znikło, po prostu efekt bluru. Także gdzieś tam zestawiłabym ze sobą te dwa produkty. Ten po prostu ma piękne takie satynowe wykończenie i taki jakby delikatny kolor, a ten jest biały, aczkolwiek mamy też różne wersje kolorystyczne, no i ten jest po prostu matujący i też przepięknie wygładzający, ale też nie wysusza tej skóry i nie wyglądamy, jakbyśmy byli przypruszeni mąką, tylko naprawdę pięknie stapia się z resztą makijażu i polecam go każdemu rodzajowi cery. Jeżeli jesteśmy przy pudrach, to pokażę Wam teraz bubla. Bubla z tej kategorii i jest to Eveline Variete. To jest w sumie pierwszy produkt z tej serii, który mi się nie sprawdził. Podkład w pudrze. Ja mam najjaśniejszy kolor 01 Light i ogólnie kolor jest naprawdę bardzo ładny. Natomiast za każdym razem jak go użyłam, to ta skóra wyglądała na tak obciążoną, na tak nieświeżą, jakbym naprawdę miała na twarzy podkład jakikolwiek, nie wiem, 20 godzin. <laughs> Na dzień dobry wyglądał po prostu źle. Wchodził mi w pory, gdzieś tam wyglądał na zważony, podkreślał suche skórki, więc nie wiem, czy może coś było nie tak z moją pielęgnacją, a za każdym razem używałam różnych opcji, czy na przykład bardziej satynowego filtra, czy bardziej świetlistego, czy większego nawilżenia, czy mniejszego. Wiecie, wariacje były różne, natomiast za każdym razem wyglądał źle. Przy podkładach mineralnych, których używałam w ciągłości przez co najmniej 7 lat, nigdy nie miałam takiej sytuacji. Także tutaj uważam, że coś z tym produktem jest nie tak, ale jeżeli Wam się sprawdził, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. I wracając do ulubieńców, pokażę Wam teraz produkt, który wyjęłam z kalendarza adwentowego i był to kalendarz Glam Shopu. To jest kredka do konturowania twarzy, konturownik. I widziałam, że na stronie już teraz jest dostępny ten produkt. W momencie, kiedy był w kalendarzu, jeszcze go nie było na stronie. To jest taki bardzo ładny, neutralny kolorystycznie bronzer w kremie w formie takiej kredki, co jest mega ułatwieniem, jeżeli nie macie zbyt dużej wprawy w konturowaniu na mokro. Ja nie mam. Wiecie, robicie sobie tutaj odpowiednie linie, potem to wklepujecie gąbeczką, czy rozcieracie pędzlem i jest miodzio. Szczerze Wam polecam, jeżeli nigdy wcześniej nie mieliście styczności z kremowym konturowaniem, chcecie zacząć, to właśnie taka forma będzie najprzystępniejsza. Już dwa ostatnie produkty makijażowe są z marki Eveline. Dla równowagi tam był bubel, to teraz są ulubieńcy i pierwszym z nich jest odżywka do rzęs pod tusz do rzęs i powiedziałabym, że do złudzenia przypomina mi w działaniu to takie skoncentrowane serum 3 w 1 do rzęs, też z Eveline. Ja nie odnotowałam jakiejś specjalnej różnicy. Oba są bardzo dobre, może bliżej mi jednak do tego serum ze względu na jakieś właściwości pielęgnujące. Tutaj nie jestem pewna, czy jakieś są, natomiast wydłużają rzęsy, rozdzielają, no i też może delikatnie przedłużają trwałość samego tuszu, także oba bardzo lubię. I ostatni produkt myślę, że też Was nie zdziwi, bo jest to po prostu czekoladowa wersja tego takiego powiększającego błyszczyka. I działa bardzo podobnie do tej klasycznej wersji, czy z jadem pszczelim, czy z chili, które powiększały usta.
Tam czułam większe mrowienie i większe powiększenie, natomiast ono też tutaj jest odczuwalne. Lubię używać tego produktu przed, w trakcie, po makijażu, tak żeby po prostu troszeczkę uwypuklić te usta i potem obrysowuję konturówką i one automatycznie wydają się większe. A do tego jeszcze mamy bazę kolorystyczną, taką dosyć ładną, nudziakową, więc to też ładnie podbija kolor ust. Też dodatkowo nawilża, więc to też jest dodatkowy atut. Więc jak najbardziej polecam, ale myślę, że tutaj nie odkryłam Ameryki, bo wiele osób polecało ten produkt i Wy na pewno go znacie. I to już jest wszystko. Kto dotrwał? Nie pytajcie, ile czasu nagrywałam ten film. Już powoli tracę głos. Wiem, że jest tego sporo, ale pamiętajcie, że to są ulubieńcy z 4 miesięcy. No i też przetestowałam te produkty wzdłuż i wszerz, także zdecydowanie są to produkty godne polecenia. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was inspiracją. Koniecznie podzielcie się swoimi ulubieńcami, może część z nich pokrywa się z moimi. Także czekam na komentarze. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie zostawiliście też kciuka w górze, że subskrybujecie mój kanał i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!